Witam, tutaj wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, to jest kolejny odcinek Running Red na F T B. Tak więc yy, przywróciłem sobie tamte itemy, które straciłem. I żeby po prostu nie zaczynać od takiego, no to by było trochę przegięcie, bo straciłem tam zbyt ważne rzeczy. I teraz zajmiemy się od razu tym zadaniem, yy, które wymaga nam zrobienia potion, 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 potion flask. I żeby to zrobić, wystarczy włożyć tutaj bottle i dwa tysiące krwi idzie i z tego robi się właśnie potion flask. I przez ten czas też oczekiwałem długo na krew, więc mamy cały, ta, cały tank krwi takiej, e, taki tank krwi. I mamy tutaj drum z krwią. Jest tutaj tej, tej krwi tak gdzieś powyżej połowy, więc mamy sto dwadzieścia osiem tysięcy plus krwi. No i mamy tutaj potion flask. I teraz chyba za... O, mamy kolejne. I Potion of Flight musimy zrobić, dobra. I teraz jak to zrobić? Potion of Flight. To, to nie ma efektów. Potion... No effects. Jak to działa? Jak to działa? Jak to działa? W ogóle z jakiego to moda? To jest z Blood Magic, nie? Tak, z Blood Magic. O! Okej. Dobra ludzie, więc teraz na po, sam początek musimy podejść do naszego Alchemic Chemistry Setu i musimy zrobić coś takiego jak Binding Agent. E, agent. I musimy dać, e, jak to było? E, na pewno orba jakiegoś. Chyba jeden raz to, dwa razy chyba to i chyba dwa razy to. O, chyba nie. Aha, glowstone jeszcze. Ojeju, czy ja mam glowstone? Teraz to ja powiem wam szczerze, że chyba tego glowstone'u nie mam, bo chyba straciłem w tamtym wypadku. Ojej. Nie w tamtym, co spadłem przez wiki, tylko w tym wypadku, gdzie skrzynki straciłem. Au.
Nie zwalaj wszystkiego na mnie.
Tak, tak. Z glowstone'em, jak widzicie, widzicie, takiego problemu nie będzie, bo tylko redstone i gold i to się równa glowstone, tylko pamiętajcie, że te przepisy dotyczą się tylko Running Red. To nie jest normalny przepis, to jest tylko tutaj tak. W innych paczkach, że tak powiem, będzie inaczej. Glowstone jeden to był potrzebny i teraz... Aha, nie, czekaj, bo ja będę potrzebował kilka tych rzeczy, więc jeszcze jeden tu. Boże, tu, dobra. I teraz tak, to tu, jeden gunpowder, jeden to i robi. Ok. I zrobiło. Simple Catalyst. No i przepis na to. Tylko że potrzebujemy razy dwa to, więc jeszcze raz tak, tak, dwa razy to i jeden sugar. I robi.
Teraz będę potrzebował binding. Teraz będę potrzebował jeszcze kleju. Ok. Klej chyba jest tam. Chyba. Yy, nie. Niżej. Nie. Tu. Pożyczę. Dwa. Muszę kleju zrobić więcej. Ojele. Cholera. Yy, I teraz tak. Jeden to, dwa i to. I nam się zrobi teraz weak binding agent. O. I możemy to ulepszyć na standard, tylko że to już wymaga, że tak powiem, większego tutaj yy, kombinowania. I teraz nie jestem pewny, czy tak, tak zadziała. Jeszcze tylko piórko. Yy. Piórko, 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 piórko. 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 Hmm. Nie ma piórka. Piórko. Dziękuję.
Ja to widziałam.
Tak, tak. Proszę, zadziałaj. Niech to tak będzie. Niech to tak będzie. Jest! Działa. Super. I nam się powinien za chwilę... O, jest. Flight na minutę. Jeżeli użyjemy lepszego binding agent, agentu, to chyba będzie na dłużej. Ale zrobiłem to, co miałem zrobić, więc... I dostaniemy coś tutaj, mam do wyboru, tylko nie wiem za bardzo co. Więc trochę takie, trochę to jest do dupy. Mm, pup, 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 pup. Yy, dobra. Yy, nie, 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 nie. Dobra, weźmy to po lewej. Czu, czu, czu. Absorpcja. Flight to jest nasze i health boost. <gasps> O fuck. Nie, czekaj, ale gdyby tak regenerację zrobić? Ojej, ojej, to by było zajebiste do oddawania krwi. Potki na regenerację, joj. Ale dobra, załóżmy kolejne zadanie. Anatomię to już, o Jezu. No właśnie, muszę to zrobić. Teraz! I potem zostanie nam ostatnie zadanie w tym drzewku. Wow! I powiem, to było drzewko, gdzie myślałem, że będzie dużo pszczół, bo wiecie, ul i, i miodek, taki zielony, ale miodek, no i pszczoła, i, ale powiem wam, tu prawie w ogóle nie było nic o pszczołach. <laughs> To jest fajne, bo nie lubię się za bardzo bawić pszczołami. I teraz tak, ja to skrafcę poza odcinkiem, bo nie będę was, to trochę potrwa i nie będę was tym zanudzał. Tak więc do za chwilę.
Dobra, mam już teraz wszystkie potrzebne rzeczy, więc yy, sprawdźmy. Pam, pam, wszystko jest. I teraz Unbury Me, ok, Advanced Pressure Tube i do tego właśnie, żeby to skrafcić, będziemy potrzebowali tych, yy, tych wszystkich rzeczy, co zrobiliśmy. No i będziemy to robić tutaj, budować e, blisko tego, bo będziemy potrzebowali, potrzebowali też pary. I jak to teraz się stawiało, już nie pamiętam, ale ma to znaczenie. Mm. Pomyślmy. Tu, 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 tu. Nie mam pojęcia, lol. Um, to jest Assembly Drill, I O Unit. Platforma to na pewno musi być tam, gdzie będzie krawciło. Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. To by było może coś takiego. I O Unit. Czyli wej-, wejście, wyjście. I to powinno zabierać ze skrzynki mm, rzeczy potrzebne. Laser będzie crafcił to. Tylko nie wiem, czy ten laser tutaj może być. Czy tu? Zobaczymy. I drill nie jest nam potrzebny do tego. Hmm. Ale położymy to tutaj. Nie jestem pewny, czy to w ogóle będzie działać. Jak to podłączyć teraz? Eee. Hmm. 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 Dobra, już wiem, jak to podłączę. Nie, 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 fuck. Nie, moja para. Fuck. A nie mam tu tego? Mam tu to. Szybko ładuj. Chociaż, a w dup... Aaaa. Tak będzie szybciej. No, no, no. No. Niszcz się. No. Straciłem dużo? Nie, jeszcze dużo. Dobra, dajcie mi chwilę, ja pójdę skrapić te rury. Dobra, podłączyłem to i teraz jeszcze potrzebuję programu laser w tym wypadku, żeby zrobić te rury. Tutaj widzicie właśnie laser i do tego jest potrzebu-, potrzebne to i to się skrafci na to. A laser wymaga ośmiu emeraldów, dlatego mam już to. I jeszcze tylko osiem emeraldów, a emeraldy robi się osiem tysięcy chyba krwi i jeden diament. Tak jakoś. Ale diamentów mamy osiem, o Jezu, za mało. Hmm. Potrzebujemy żelaza więcej i zobaczymy, czy mamy żelazo, bo chyba nie mamy żelaza, więc jest trochę lipa. Żelazo, żelazo, jest żelazo, ale mało.
No nic, znowu będę musiał czekać, aż się skrafcą te diamenty. Chociaż nie. A nie. Nie, muszę. No. Dobra, włożymy sobie tutaj. O. I pójdziemy po krew. Buckety. Tam to już jest puste? Poważnie? O, los, ile krwi. I weźmiemy sobie, napełnimy pakiety krwią. I teraz po prostu sobie będziemy crafcić w ten sposób te nasze emeraldy. I jeden, ale wieje u mnie. Jeden. Hop. I jeszcze potrzebujemy tak z osiem, z siedem. Masakra. Mhm. Dobra, już prawie, prawie skończyłem to zrobić, tylko zostało jeszcze... Ojej, zapomniałem krwi. Niedobrze. Tam już nic nie ma. Prawie. Ale na szczęście zrobiłem tą beczkę i po prostu poczekałem, aż zbierze się krew, bo inaczej to miało po prostu znowu godziny czekania, aż się skrafci ta krew, albo po, będę oddawał non-stop i tak. Trochę by mi to zajęło, tak to zrobiłem to raz, dwa. I ostatni emerald. Łop, łop i osiem. I teraz laser. Laser musimy zrobić tak, tak i gotowe. Co tu pojawiło się coś? Eee... Aha, to jest ten. Informacja, że ten przepis jest tymczasowy. I się zmieni kiedyś. No, ale mnie to nie obchodzi. Idziemy sobie... Aha, jeszcze muszę sprawdzić jedną rzecz, a to już się zrobi na miejscu. Mhm. Ten deszcz mnie wkurza. To było tak? Nie, to było inaczej. Tak. To nie było to tak chyba. To, to trzeba było wrzucić. A no. I z tego zrobią się te rury lepsze, jeżeli ja dobrze to zrobiłem. Postawimy laser tutaj. Dobra. Ile mamy tutaj ogólnie? A, przydałoby się więcej. Jeszcze potrzebujemy skrzynki. Hmm, hmm, hmm. To jest jaki? Bo tu tym się zmieniało. Będę potrzebował trochę pressure, pressure tutaj. Dwa. Up. Nie wiem, czy niebieski był wejście, czy ten był wejście. Hmm. Przydałby się jeszcze jeden assembly I O unit.
No dobra. Mm, skrzynka. Dobra, zrobiłem trochę tu, przebudowałem i teraz dałem jeszcze jeden I O unit, bo jest to wymagane i jak widzicie działa. Więc teraz tylko musimy czekać, aż tutaj ten laser zrobi nam, możemy dać upgrade'y pod speeda yy, i będzie to szybciej nam robiło i security oczywiście też musimy zrobić, żeby to nam nie wybuchło. I rury są gotowe i one powoli, powoli, powoli idą tam. Bardzo powolutku. Bardzo powolutku. I jest! Mamy kolejne zadanie gotowe. Ok. Manual Detect, Claim Reward. Dostaliśmy Heart Canister, nam się nie przyda, a to Epic Reward Bag, który nam dał. Uuu. Oh fuck you. Fajnie. Wow. Dobra. Yy, to zobaczmy teraz kolejne zadanie. Na razie to ja tutaj się nie staram, że tak powiem, zrobić tutaj tak, żeby to wszystko działało automatycznie, jakoś tam super mega robiło wszystko manualnie i jakieś tam przewody i tak dalej, bo się bardziej skupiam właśnie na zadaniach. Kolejne zadanie Running Red, bo tu też było zadanie Running Red. E, tu. I tu chyba w pierwszym też. Widzicie? To, są, to jest główne zadanie, że tak powiem, drzewka całego. I z tego dostaniemy Rowan, Rowan Durki. Durki, Durki, Durki. I dostaniemy wtedy może możliwość zrobienia tego questa i za rozpoczęcie ogólnie tych questów. Fajnie. No więc zobaczmy, co my tu potrzebujemy. Uuu. dwadzieścia pięć tysięcy. Hmm. Way down. Dobra, robimy to. Chyba mamy dwadzieścia pięć tysięcy krwi. Chyba na pewno. Jest nawet możliwe, że to zrobię teraz tak na szybko i nawet nie będę musiał cięcia robić, bo chyba mam wszystko. Więc tak, mm, select task klikamy. Tutaj nie ma tego, nie? Jest tutaj. Dajemy to tu. Dajemy to na górę. I teraz robimy sobie dużo miejsca tutaj wolnego. Musimy mieć dwadzieścia pięć tysięcy krwi. Ale wieje. Hop. Tucz, tucz. I zbieramy po prostu tą krew stąd. Mm. Ups.
Aż nam się całkowicie zadanie zrobi. Zobaczmy tylko, czy wszystko działa i czy ta krew idzie do, do tego zadania, czy czasami nie idzie w nicość. Jest dobrze. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Okej. Pam, pam, pam. O. Może więcej zrobimy sobie tu miejsca, żeby to wygodniej się robiło. Dobra. Pam, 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 pam. Ile mamy? Mamy dzisiaj jeszcze dwa wiaderka, okej. Oczywiście to chyba nie wszystko. Chyba. Hop. A, wszystko. Dobra, to bierzemy to. Epic? Epic! Uwaga. Psz. Ile? Osiem? Czy trzy? To jest osiem czy trójka, bo nie widzę. Czekaj, teraz zobaczmy. To było osiem! O kurde, jak jest, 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 jestem happy. Nie, ja, to, ja robię tą zbroję, bo nie ma co tego nie robić, bo i tak do niczego innego nam się to nie przyda raczej. Więc po prostu zbroję mam, ale zrobimy sobie buty. Oj, serce dostałem. Yy, rap, hop, buty się robiło. No. Fuck. Jeszcze mam to. Hop. Jak się cieszę. Tup. Yep. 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 Buty. Oh yeah. I jeszcze spodnie. Hop, hop. Hełmu nie. Nie, hełmu nie. Hop, hop, hop. Hop, hop. Tu chyba w kroczu trzeba. Nie jestem pewny. Fuck! Mm, nie będzie spodni. Nie ma spodni. Mamy buty drugie. I nie ma spodni.
Dla mnie będą te buty.
Nie ma butów dla ciebie. Wyrzucam je.
Nie!
Rzucam je.
<laughs> Nie, daj mi je.
Papa z buty.
No weź no.
Lecą. Papa. Nie ma butów. Ała.
Świnia!
Cicho. Nie potrzebujesz butów. Łaź bez. Yy, dobra, teraz tak.
Ja to potrzebuję dużo butów.
Teraz tak. Możemy zacząć <laughs> robić piąte drzewko questowe. Potrzebujemy tylko to i gotowe mamy, odblokowane. I wtedy mamy w lewo, w prawo bring. Yy, tu są te generatory. Fuck you. Nie lubię. Florby dostaniemy za to. Reward bag. Email argumentator, self argumentator, particle generator. Hmm? Hmm. A lewo? Oh fuck, what?
trzydzieści sześć tych. Wiecie co? Równie dobrze mogę pozbierać je stąd i potem sobie z-, <laughs> potem je od-, odłożyć. I nie będę musiał ich crafcić, ale z drugiej strony ja potrzebuję je pokrafcić, bo będę musiał te ulepszyć al-, te altary. Dlatego to nie ma sensu, żebym tego nie skrafcił, dlatego będę potrzebował więcej. Więcej, dużo więcej. Yy... Zobaczmy, czy tu jest to. A, czy, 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 czy. Mam dwieście dwie. Super. A, no tak, nie ma energii. O Boże. dwadzieścia, dwadzieścia, ktoś tu się obraził na mnie, bo butów nie dostał. Zrobię ci drewniane. Nie bój się.
No co zrób drewniane. Drewniaki.
Mm, tu jest dwieście, dwadzieścia dwa, <laughs> cicho.
Będziesz jak samuraj.
dwadzieścia dwie runy. Teraz tak, ile potrzebujemy? Mogę to pożyczyć. A tu sobie zrobiłem podłogę na dole, tylko po to, żeby po prostu nie stracić tych run. Czasami, bo to boli bardzo. Mm, trzydzieści ile? trzydzieści sześć? Nie, jest. Idę zrobić jeszcze to, a to już zrobiłem, więc jest. Okej. Kolejne zadanie. Ale no, jedziemy z tymi zadaniami, że... Self-sacrifice! Akurat muszę robić to, więc ja tam z chęcią to zrobię. To idziemy w lewo, nie idziemy w prawo, bo w prawo nie chce mi się jechać. Później tak będziemy musieli w prawo pojechać, więc... Self-sacrifice! Rune of self-sacrifice! Rune of self-sacrifice wymaga cztery T, dwa T. A reszta to już jest luz. cztery. Blank slate mam? Na pewno nie mam. Dlatego też włożę sobie to tutaj i niech nam się wyblankują te kamienie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia minut i trzydzieści sekund odcinka jest. Okej. Za chwilę będziemy kończyć odcinek. I na koniec powiem jeszcze o sezonie piątym, bo ja już napisałem, ale wcześniej miałem powiedzieć, ale chyba zapomniałem. Albo też powiedziałem, ale zapomniałem, że powiedziałem. Więc powiem, żebyście nie pytali się tak dużo o to, co się z nim dzieje. No dalej, no. Pararam, pam, pam, pararam, pam, pam. Może mogę teraz powiedzieć, więc chodzi o sezon piąty. W sezonie... W sezonem piątym chodzi o to, że po tym jak zbudowałem ten wielki generator, yy, reaktor jądrowy, to po prostu świat mi zaczął tak działać słabo, yy, czy typu yy, zaczęło się lagi, jakieś zerwania, potem jeszcze miałem problemy, potem na Minecraft się nawet wyłączał, tak po prostu z dupy o. I po prostu sobie powiedziałem, że nie, ja już nie mogę tak i zawiesiłem tą serię.
I wtedy zacząłem nagrywać Crash, Crash Landing i teraz Running Red. I planuję do niej wrócić oczywiście i tylko nie wiem, czy będę musiał rozebrać ten reaktor, czy też nie. Zobaczymy, jak mi to będzie działać na dłuższą metę. Ale będzie sezon piąty, o to się nie martwcie, jeżeli się o to martwicie, jeżeli się nie martwicie, to też się nie martwcie. <laughs> Gunpowder. I self, self-sacrifice. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Ty, gdzie jest mój orb? Jeden jest tu, a ten złoty jest tutaj. O. Tak więc jeżeli czekacie na sezon piąty, to się doczekacie. Jeżeli będzie, jeżeli się zastanawia-, zastanawiacie, czy będzie sezon szósty, to jest to możliwe, ale na pewno w dłuższym, z dłuższym odstępem, czyli typu, yy, że będzie coś, jak na przykład teraz Running Red, ja teraz planowałem ostatnio yy, jeszcze zacząć yy, kurs, nie, Clouds of Darkness. Taka seria na Skyblocku, tak samo z questami, tylko że tam jest chyba jedenaście drzewek questowych i jest to naprawdę dużo roboty i bardzo mi się to podoba, jak tak patrzyłem na to. Albo też miał to iść tutaj, ten altar. Ale tymczasowo może pójdzie to tutaj. Bo czemu nie? Rune of Self-Sacrifice. I zwykłe runki. A zadanie? A dostałem już, dobra. Ty, od razu zrobiłem to już. <laughs> Super, ale z zadaniami jedziemy. To... A tu dostaniemy Yellow Heart, to chcę. Okej. A następne, co musimy zrobić, to jest He Burned My Skin. A! To bez, bez problemu się zrobi. I tak sam miałem zamiar iść do Netheru. Jest altar? Naprawiony? Tak. Teraz będzie nam dużo więcej dawało krwi. Znaczy nie dużo więcej, jedna dawała dziesięć procent więcej. Więc tak średnio więcej. Może porównamy? Teraz mamy ile? Że jeszcze idzie z tego, kurczę, tutaj jeszcze jest e, Life Essence w tych fluiductach. Dobra, zobaczymy tak na, na szybko. Nie wiem, nie potrafię określić, czy jest, ile jest więcej, o ile więcej. Ale jest dużo, dużo. I wystarczy na razie. Dobra, więc tak by było, to by było na tyle. Wtedy w następnym odcinku zrobimy dalej questy. Może nawet skończymy to drzewko w dwa odcinki, bo jak na razie, jak widzicie, bardzo szybko się to robi. Tu może być problem po prawej stronie, jestem pewny, co to jest, bo tu widzę ten kryształ z Thaumcrafta, ale do tego tutaj chyba nie będzie problemu.
Chyba że będę musiał Nether Star zdobyć. Chociaż to też nie będzie problem, bo mam w końcu miecz, to tam to. Nie no. Chyba nie będzie problem. Zrobi się pomieszczenie i będzie ok. Trzecie zadanie, trzecie questowe drzewko. Ja, ja chciałem to trzecie drzewko robić, ale ktoś mi to popsuł.
Ktoś mi nie dał butów.
Jezu, buty. I szóste drzewko jest na razie puste. Musimy zakończyć trzecie. No, czwarte, piąte. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Ole, mamy tutaj over quarter full. O, burza. Pa, pa!